Dzień dobry widzowie, kolejny Robloxik, kolejny odcineczek na kanale Energy Simulator. Dlaczego gram w Energy Simulator? Dlatego, że jeden z widzów napisał mi, że to jest podobno nowy magnet i żebym spróbował, bo kochałem Magnet Simulator, wiecie o tym bardzo dobrze. E, więc sobie przetestujemy, czy to jest fajne, czy nie fajne. Łapkę oczywiście widzów zostaw, będzie super. E, mamy Welcome to Energy Simulator, start the tutorial by clicking on the highlighted two orbs button. Two orbs. Okej, jesteśmy. Yy, Zdobądźmy sobie energii. Du, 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 dobra. Czyli po prostu zbieramy jak w magnecie. Okej, już rozumiem, widzów. Już rozumiem. Dobra, już, już, już rozumiem, co, co widzuchowi chodziło. Rozumiem, rozumiem. Zbierzmy tego, ile będzie. No i zobaczmy, czy będzie jakaś seryjka, czy pogramy sobie chwilkę i nam się nie, nie spodoba. No zobaczymy. Na razie, na razie mnie się podoba, bo rzeczywiście magnetowo to wygląda. Tylko jak mam sobie sto energii? To, to jest energia? Energia, to jest rebirth, a to są gemy. Dobra, czyli mam zbierać żółte. Okej, ja myślałem, że mam zbierać właśnie też, to jest energia. Okej, pięćdziesiąt dwa. Okej, okej. Zbierzmy sobie, dobra, sto energii, to sekundkę dosłownie zajmie. I zobaczymy, może, może to będzie nowy magnet, a może to będzie e, kupa. Gra bardzo mało osób. Energy Simulator gra teraz dziewiętnaście osób, bardzo mało osób gra w ten tryb. Dopiero co chyba on wyszedł. No i sprawdźmy, może, może jest super, a może, może jest słaby. Zobaczymy. Tylko najpierw zbierzmy sto energii. Bardzo długi tutorial, Boże, ile ja tu energię będę zbierał? Z tydzień? sto energii, no ja pierdzielę, no dawaj mi tą energię, bo ja potrzebuję. Ciekawe, ile wszystkie Game Passy kosztują. Znaczy nie, żebym już chciał wydala- wywalać full kasy, nie? Żeby coś, nie żeby coś. Widzów nie chce wydawać dwudziestu. Dobra, mamy. E, great job. Now click on the magnet button to open the Absorber Shop. Dobra, mamy. E, buy all. Yes. I mamy nowego magneta, tak? E, czy nie? Follow the tutorial. Close to the shop and click to two orbs. Ok, two orbs. No i mamy teraz nowy, tak? Mamy nowy pod jedynką, okej. Teraz sto dwadzieścia pięć energii. Zdobywamy tyle samo przecież, przecież to mi zajmie rok. No to mi się akurat nie podobuje, ale jest, kurde. Ty, za trzydzieści dziewięć robuxów Game Pass? Żartujesz? Czy to serio zadziała? No i powinien mieć raz dwa energie, okej. Yy, dobra, no może są tanie tutaj Game Pass, nie wiem. I teraz dostajemy, rzeczywiście raz dwa dostajemy energię. Dobra, to będzie łatwiej, to będzie łatwiej zebrać. O, dobra, ej, zbiera się, dobra, już jak w magnecie, już, już są te laserki. Już mnie się podoba. Mamy tutaj jakiś... O Jezus, czy ja się tepnąłem? Nie, ja się bałem, że się tepnąłem. Dobra. E, na razie pomaluszku, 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 żeby nie przesadzić. Huge que- Dobra, ja za dużo patrzę. Pomaluszku, zbierzmy tę energię, zróbmy cały tutorial, dopiero zacznijmy grać. Trzeba zajść tutorial, trzeba to followować. Zobaczmy, co tu się robi w takim razie. Tylko więcej energii by się przydało. Bardzo mało tej energii tutaj jest. Jakby espy są jakieś dziwne. Jakieś dzikie, dziwne espy są. Okej, sto czternaście, szesnaście, sto osiemnaście, sto dwadzieścia cztery, no jeszcze. sto dwadzieścia pięć. Nice, follow the arrows to find the basic egg. Okej. Mhm.
Dobra, idziemy do Basic Egga. To jakiś limitowany pet za sto milionów miliardów. Ale my chcemy Basic Egga. Ile kosztuje? sto dwadzieścia pięć energii. Otwórzmy sobie i trafimy pewnie najgorszego. Klasycznie. Uncommon. Okej, to chyba nie jest najgorszy. Nie, jest całkiem dobry. Open the menu X on your keyboard. Okej, zobaczmy. Działa! I mamy teraz dwa energia z jeden siedem ten. E, w petach, dobra. Equip best, dobra. I skończyliśmy tutorial. Ej, trzysta pięćdziesiąt energii to bo ja robię. Co? Dobra, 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 dobra. Po maluszku. Czy ja założonego mam tego peta, bo nie widzę przez ten. Dobra, mamy założonego, <laughs> nieważne. Mamy założonego. Claim y, leaderboard pet. To nie mogę. E, nic. Claiming? Coś odbierze mi? Nic mi nie odebrało. Boże, myślałem, że w jakimś leaderboardzie jestem. E, ile dostajemy teraz coinów? No dużo, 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 ale chciałbym więcej. Chciałbym więcej. Dobra, ten tutorial będzie trwał chyba przez godzinę, także widzuchy, co daje V I P? Co daje V I P? Bo chcę zobaczyć, co daje V I P, to może kupię V I P, ale na razie nie wiem, bo robię tutorial od godziny, no. Rewards jakieś. O, i mamy jakieś rewards. Co dostaliśmy? O, dziewięćset dwadzieścia gemów, spoko. Spoko, spoko. E, chciałbym zakręcić tym kołem, ale nie wiem, czy mogę, czy nie zepsuję jakiegoś tutoriala. Boję się, że zepsuję. O, speeda dostałem jakiegoś, co jest? Czemu dostaję po dziesięć energii? A bo jakiś bus się nadał u góry. Ty, panie, patrz, co się dzieje. Ja pierdzielę. Dobra, Rebirth. Zobaczmy, co daje Rebirth. Mamy trzysta pięćdziesiąt za jednego Rebirtha. Zróbmy i dostaliśmy gemy. Teraz mamy shops. E, I tutaj mamy upgrade. Gdzie jest upgrade? Gdzie jest upgrade? Tutaj jest upgrade. Dobra, upgrade shop. Okej, zobaczmy sobie to. I o, za gem mamy rzeczy, które upgrade. No jak w magnecie. Ej, jak w magnecie. Click on the arrow to purchase an upgrade of your choice. For gems. No extra energy brzmi spoko. Dobra, mamy tutorial zrobiony. More gems brzmi spoko, ale jeszcze bym extra energy dowalił. No i jeszcze bym sobie kupił tego More gems, character speed. I tyle, tyle. Character speed dwa, dobra. No teraz zasuwamy. Ty, panie, jak ja zasuwam. Dobra, to koło fortuny, nie trzeba było. Dobra, spinujemy. Co my dostajemy? Robuxek, stój! No i tak się żyje. Tak się żyje, widzuch. Tak się żyje. Otwieramy. Dawaj, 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 huge'a, huge'a jakiegoś. Turbopeta jakiegoś. Shiny Wywerna Exclusive! Pokazało się na czacie, że to... to dwieście pięćdziesiąt nożnika! Ale jestem teraz... Jestem bogaty. Widzuch? O, wid... O Boże. O Boże. Dobra, y, czterysta Robux zarobiłem. Jakby mogłem... E, to jest wywerna? Czyli to jest, to jest chyba Shiny. Nie wiem, kto ja trafiłem. Halo, mogę zobaczyć pets? Ja trafiłem Shiny Wyvern i to jest chyba najsłabszy. Tak, to jest najsłabszy. Dobra, trafiłem najsłabszego i tak jest super. Okej, troszeczkę... E, <laughs> Dobra, zróbmy te pięć rebirthów. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Halo? Te pięć rebirthów, jak to się robi? Ile potrzebuję? E, pięć rebirthów za sześć czterysta, zróbmy. Okej, mamy siedem tysięcy gemów!
Afford Upgraded Fantasy Absorber. Jaki? A rzeczywiście, to są T T, gdzie one były? Tutaj. Um, buy all, yes. Equip best. Uh, equip best już jest założony? Założony jest, dobra. Eee, gdzie ja chciałem iść? Halo? E, chciałem do upgrade shopu, właśnie. E, Extra Energy. O Boże. E, kupmy sobie jeszcze more games, more games. E, kupmy sobie to. Mm, Pet X też może być, się przydać. E, offline earnings, nie wiem, czy to się przyda, ale kupmy, bo, bo w sumie czemu nie. E, dobra, free boost bundle for jedną godzinę. I co, to działa to już? Ty, nie gadaj, że ja dostałem to do ekwipunku, czy gdzie? Power-ups? Nie. Ruinsy? Nie mam. Index? Nieważne. No nic, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie znam się. Nie wiem, co daje V I P, ale chyba strasznego farta miałem z tym rolowaniem, co ja? Zobaczmy, co daje, co daje V I P. Purchase for extra. V I P only zone, V I P only egg, free boost chest. Special title, pięćdziesiąt procent more expa, piętnaście procent cheaper rebirth, dziesięć procent more power up storage and more. Ile teraz kosztuje? dwieście czterdzieści dziewięć robuxów. Bardzo drogi jest V I P. E, więc na razie go nie robimy. Zbierzmy sobie te szesnaście, ile to potrzebujemy? dwadzieścia sześć tysięcy na pięć kolejnych. Dobra, dwadzieścia sześć tysięcy brzmi jak plan. E, stać nas na kolejną mapę. I ja nie wiem, czy ja chcę ją odblokować. dwadzieścia sześć tysięcy na razie bym chciał. Shiny Wywerna osiągnęła poziom drugi. Ile to daje teraz? Ty, ono daje z dwustu pięćdziesięciu dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć! Ona jest turbo fajna. Dobra, dziesięć rebirthów, dwadzieścia jeden tysięcy gemów. Okej. Okej, tutaj jest ten V I P. V I P Wally. E, tutaj mamy claimnąć sobie peta. Spoko, to nas nie interesuje, bo nie możemy. E, upgrade. Okej, dobra, już całkiem dobrze mi idzie chyba. Charakter speed nie stać mnie, brakuje mi troszeczkę gemów, szkoda. Wiecie co? No to jest troszeczkę, ja bym powiedział tak. Wizuch, wizuch, ja bym powiedział tak. Ja bym, ja bym powiedział tak. No trochę magnet, trochę magnet. No tak szczerze, trochę magnet. Pozyskasnijmy sobie tą mapkę i tutaj mamy, uuu, inną... O Boże, ile mam kasy! Ty, dobra, ja zrobię dwadzieścia pięć rebirthów od razu. Bo to za szybko idzie troszeczkę. I tu jest o wiele więcej tych do zbierania, panie. Dobra, ja bym sobie z tego miliona e, nie rebirthował, tylko bym sobie ulepszył magnet. Buy all, yes. Equip best. Okej, super. I teraz, teraz mamy zasięg, teraz się zbiera. No i teraz się żyje, panie, teraz to się żyje. Teraz to się w tej Polsce żyje, co? Dobra, zbieramy ile wlezie. Desert Chest, co on da? Bije osiem milionów, panie! Teraz to się żyje. pięćdziesiąt, sto rebirthów mnie stać. sto rebirthów mogę zrobić. Ty, może by to zrobić takiego czegoś, nie wiem. Starter pack, ile kosztuje? sto robuxów. Dostajemy Icy Golema, pięćdziesiąt tysięcy energii, piętnaście tysięcy gemów, Free Mystery Boost, no, syf jak cholera, bo zdobyliśmy to o wiele, wiele szybciej. No strasznie mi to jajo pomogło. Ale dobra, upgrade shop, kupujemy to na maksa, to na maksa. O, nie stać mnie na maksa wszystko? O. Dobra, to zróbmy sto rebirthów. Pyk, już nas stać. E, dobra, także zróbmy to, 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 to. Mamy wszystko na maksa. Wszystkie lobby upgrade'y kupione. E, Daily chest, group chest, no w grupie nie jestem, ale daily sobie mogę odebrać i te spiny. Skąd ja wie, wiem, ile ja mam spinów?
Close, razy dziesięć. A ile mam? Free spin? A run out of spins. To czemu pokazuje, że mogę? Czemu pokazuje tutaj wykrzyknik? Nie wiem, to jest jakieś powalone. Ale dobra! E, season jak... Afro sent you a trade request decline. Nie chcę żadnych trade'ów, byki. E, jak się wyłączy od tej trade'y? No nie mogę wyłączyć trade'ów chyba. Czy mogę? Mogę, dobra, fence. Elegancko, dobra. Mm, przejdźmy sobie w takim razie dalej i zbierzmy troszeczkę, żeby tutaj odblokować ten kolejną mapkę. E, w ogóle pety miałem sprawdzić. O! Petów jeszcze nie sprawdziłem tutaj w tej drugiej mapie. Ale ile to jajo kosztuje? To jest tańsze, czy to jest droższe? Które jest tańsze, które jest droższe? Dobra, ja chcę droższe. dwanaście i pół miliona jeden pet. Potrzebujemy trzech. Dobra, jeden. Pup, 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 pup. Ile będzie dawać? Epicki, dobra, to powinien być dobry. Epic jest ej, dobra. Razy czterdzieści cztery? Razy czterysta czterdzieści dziewięć. Wiesz co ci powiem, ziomek? Troszeczkę coś tu nie pasuje. Dobra, zbierzmy sobie wszystko w takim razie. Ile tutaj wlezie? Mamy kolejną nagrodę. Claimijmy. Okej. Gift Dragon jakiś jest. Jezus, co to znaczy? E, co ja dostałem? Nie wiem, co dostałem. Nie wiem, co dostałem. Może jakiegoś boosta, może coś tam. Przejdźmy na kolejną mapkę, bo jest kolejna mapka, czyli jest co? Snowy. Przejdźmy sobie tutaj. No powiem wam, że troszeczkę mnie się to pod... O Boże, nie widzę nic tutaj. Ej, nie widzę nic tutaj, nie widzę nic tutaj. Ja mam po kolory podkręcone pod C S, a ja nie widzę, czy coś zbieram. Jeju. Upgrade'y są! Uuu, higher jumping, higher charge multi, or pick up speed. Dobra, to or pick up speed mi się podoba. Rebirth buttons more. Utala. Jak to wygląda Rebirth? dwieście sześć milionów za najlepszego Rebirtha. E, Okej, dobra, dobra, rozumiem, rozumiem. No powiem wam tak, no moje, moje zdanie jest takie. No gierka ma potencjał bycia magnetem. Ma, no dobra, no magneta to nie dogoni, no bo wiadomo, magnet to trzeba być zakochanym. Ja jestem zakochany w magnecie. Czy mogę zrobić te? Mogę zrobić te pięćset rebirthów na raz. To zróbmy sobie te pięćset rebirthów na raz. Pyk! Mamy dwa miliony gemów. Całkiem ładnie. E, to sobie kupmy coś za te dwa miliony gemów. Egg Hatch Speed, Rebirth Button. Dobra, Rebirth Buttonsy mi się nie przydadzą. Co mi się przyda za to? More Pet Storage nie. Egg Hatch Speed nie. Higher Charge Multiply. Kupmy sobie to. Luckier Hatches Speed i Egg Speed. Dobra, tyle kupmy. Więcej nie musimy kupować. Sobie pozbierajmy teraz. No teraz ten magnet powinien działać szybciej, tak? Tak to miało być, tak to miało być. To niechaj tak będzie. Kupmy sobie lepsze. Tak. Kupmy sobie lepsze. Jak się ekwipuje? The Mystery Egg has despawned. Jakie Mystery Egg? O czym ty do mnie gadasz, ziomek? Equip. Dobra, mamy założony. Mamy założony. Git. Wyciągnijmy sobie w takim razie nasz wichajster do zbierania tych coinów i zbierzmy tego, żeby mieć na to jajo. Ile to kosztuje? osiemset pięćdziesiąt milionów jedno jajo! A to jest Buy Pet osiemset piętnaście stats. Ile kosztuje? trzysta boxów. Jezus, jakie to jest drogie!
Come on, gierko. Do drogi jak cholera. Czy mamy tu jakiś playtime? Dobra, specjalne. Czy mamy coś tutaj specjalnego? E, nie mam żadnych chyba, co? Halo. O, jest supporter! Dobra, pay to win nie. pięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy, dwieście pięćdziesiąt! Rozumiesz? dwieście pięćdziesiąt tysięcy Robux jest, kurde, żeby zdobyć wszystko w grze. dwieście pięćdziesiąt tysięcy Robux, czy ich pogrzało? Czy mózg wam się przegrzał, twórcy tej gry? Co to można kupić za dwieście pięćdziesiąt tysięcy Robux? Czekajcie, zobaczmy. No są te jaja, nie licząc jajów. Jest jakiś Royal Huge. Okej. Jest tak. Unlimited Rebirths. Unlock Unlimited Rebirths. Okej. Octuple X. Dobra, czyli osiemset, osiemset to na pewno trzeba wydać. Czyli tysiąc sześćset. dwa dwieście. dwa dwieście. Do tego dokładamy czterysta, czyli mamy dwa sześćset. trzysta, czyli mamy dwa dziewięćset. dwieście, załóżmy dwieście. Dodałbym trzysta, bo to jeszcze są tutaj powiecie. Potem to trzysta dołóżmy. Nie było, nie pamiętam ile. dwa dziewięćset, trzy tysiące dwieście chyba było, będzie teraz. trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt. trzy tysiące siedemset. trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt. cztery tysiące pięćdziesiąt. cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt. cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt. O dobra, mam tutaj boosty wszystkie, ale to ich nie używamy w tym odcinku. pięć tysięcy robuxów potrzebuję, żebyśmy mieli wszystko. pięć tysięcy robuxów to jest jakieś trzysta, czterysta złotych? Nie mam pojęcia. Ale dużo w każdym razie. Nie wiem, widzowie, czy chcemy się tak pchać. Ja wiem, że magnet. Ja wiem, że magnet. Ale czy ja chcę wydać pięć tysięcy robux na tryb, w który gra piętnaście osób? No nie wiem. Nie wiem, ale no jest fajny, jest fajny. Na razie mi się podoba. Na razie sobie testujemy, słuchajcie. Na razie sobie sprawdzamy, no ale już mi się troszeczkę podoba. Kurde, odblokowałbym sobie kolejną mapę. No nie dam rady, nie dam rady, potrzebuję tych jajów. Tutaj dwa i dwa miliarda mam. Dobra, to otwórzmy sobie te jajca. I... Epic! Okej, to fart, to fart. No to jeszcze z dwa. I... A, no bo to już gorzej. No i ostatniego. A nie, nie stać mnie. Uhuhu. Dobra, ale mamy sześćset dziewięćdziesiąt osiem, dwieście sześćdziesiąt cztery. Dobra, Equip Best. Już teraz mamy całkiem pokaźne pety. Już teraz ta kasa powinna iść troszeczkę lepiej. Dobra, daj, nie idzie jakoś wybitnie. Ale mamy jakiś Season Pass. Co to jest Season Pass? Questy jakieś. Kolek... Dobra, to jest jakiś pierd. E, co my tu mamy? Huge, huge. Season dwa X, Season dwa X. Jezus Maria. Premium kosztuje pass! Season Pass w ogóle. O Jezu, patrzcie. Season Pass, a to jest Premium Pass. No Jezus Maria, to jeszcze, dobra, doliczmy jeszcze tysiąc sześćset. To mamy sześć tysięcy sześćset Robuxów. Żeby mieć wszystkie Game Passy. No droga ta gra jak skurczybyk, widzów. Żeś mi grę polecił, co ja? Żeś mi grę, widzów, polecił. No i jeden widz napisał, że podobne do magnet. I rzeczywiście jest to trochę magnet. Ale drogi ten magnet jak skurczybyk.
Naprawdę ten magnet, no, no jeden z droższych trybów, jaki ostatnio grałem, kurde, felek. I czym ja chcę w to inwestować? No kurde, no chcę trochę. <laughs> Wróciłem tutaj, bo to, to, tutaj są... Dobra, to są golden petsy, co mnie to interesuje w ogóle. I coś tutaj pominąłem, czy nie? Nie, nie pominąłem tu nic. Tutaj w ogóle, w ogóle mapy są O P, patrzcie. Mapy są tak O P, że tutaj prawie nic nie zbieramy, a tutaj, o, nagle leci kasa. Nagle leci kasa, co ja? O wiele lepsze są te mapy. Jakby zmienienie mapy jest podstawą, żeby grać. Tu shops, zobaczmy. I co my tutaj mogliśmy... Range shop! A to to. To to, okej. Okej. Tutaj jest, jest za Robuxy? Nie, to jest legendarne jajo za energię, okej. Tu jest jakieś jeden Q I! To ma razy... What? Razy osiemset sześćdziesiąt cztery jakiejś innej energii? He? Raz dziewięćdziesiąt pięć jakiejś turbo energii? Co to jest? Limited pet to jest za Robuxy, tak? Ha, no oczywiście. Oczywiście, że tak. Dobra, Spinny Wheel nie możemy, bo dwadzieścia godzin. Dobra, ale ty, to było O P akurat, że tu trafiliśmy. To akurat, w, to tutaj też jest za Robuxy, tutaj Pet Index nic, nie, daje nam coś, daje, dobra, daje coś Pet Index. Anime Event! E, zarąbisty event, wam powiem, zarąbisty. Ja chyba wiem, czemu tak mało osób w to gra, bo chyba ta gra była popularniejsza i ja w nią wtedy nie grałem. I ona teraz już nie jest popularna, bo chyba nikt w nią nie gra. Eee, I jest taka opcja, napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie. W ogóle, wow, wow. Jakieś nagrody, ja ich nie odbierałem. Dobra, achievementy jakieś, dobra, no, nieważne, nieważne. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków z tego. No można, taki, taki magnet, taki nie magnet, no taki, taki magnet trochę. Także napiszcie, ja bardzo chętnie wam nagram. Póki co dziękuję pięknie za oglądanie, łapeczkę, komentarz, no i co? No i ela!